Cześć, ja jestem Sarge, witam Was serdecznie w drugim gameplayu z gry This War of Mine. Ostatnio pokazywałem Wam taki pierwszy przedpremierowy materiał z tej gry na początku listopada. Od tamtego czasu troszkę się zmieniło, bo wtedy, tak jak mówię, mogłem Wam pokazać grę w wersji przedpremierowej, która jeszcze nie była do końca ukończona. Teraz od 14 listopada 2014 roku normalnie jest już na Steamie dostępna pełna polska wersja, jak widzicie, bo poprzednio, kiedy Wam grę pokazywałem, to gra była po angielsku, teraz jest już po polsku. Jeśli chcecie takich podstawowych informacji na temat gry, to odsyłam Was właśnie do tego pierwszego materiału. Ja tutaj pokażę Wam jeszcze fragment rozgrywki właśnie w polskiej wersji, żebyście sobie zobaczyli, jak to tutaj wygląda. Właśnie jestem w trakcie pierwszego dnia. Przypomnę tylko pokrótce, że cała gra polega na tym, że wcielamy się w grupę cywilów, którzy muszą przetrwać w świecie ogarniętym przez wojnę. Ja tutaj właśnie stworzyłem sobie warsztat metalowy, przy którym mogę stworzyć takie rzeczy jak łom, wytrych czy też łopatę. A chciałem konkretnie stworzyć sobie łopatę, żeby móc szybciej odgarniać gruz, czego Wam chyba nie pokazywałem w poprzednim odcinku, że jest taka możliwość, co najwyżej o tym tylko wspominałem. Możecie też zauważyć, że teraz w mojej ekipie mam Pawle, Bruno oraz Marco. W poprzednim odcinku nie miałem Marco, tylko była jakaś kobieta, już nie pamiętam jej imienia. Gra ogólnie rzecz biorąc raczej losuje postacie, którymi można na początku sterować, to warto o tym powiedzieć. Tutaj oczywiście, jak to w trakcie pierwszego dnia, najpierw staram się cały dom tutaj przepatrzeć dokładnie. Czekajcie, jeszcze zerknę tutaj. Już jest zrobione czy nie? Już chyba jest jedna łopata. I jeszcze tutaj ewentualnie mamy do ulepszenia, możliwość ulepszenia warsztatu metalowego, więc zawsze jest naprawdę w tej grze absolutnie co robić. Dobra, spróbuję teraz właśnie wykopać te gruzy i zobaczymy, czy faktycznie będzie to trwało szybciej, wykorzystując łopatę. O właśnie, rzeczywiście dużo szybciej to trwa, kurczę, jest duża różnica. Tutaj potrzebuję, no właśnie, potrzebuję wytrycha najlepiej. Czekajcie, co ja tu jeszcze ewentualnie mogę zrobić? Widzę, że wszystko jest już raczej przeszukane, kurczę.
Ja w takim razie wezmę Marco i niech on uda się tutaj coś stworzyć. Może no... O, już jest noc, kurczę. Chciałem sobie stworzyć łóżko, ale nie zdążyłem. No i dobra, zróbmy tak, żeby Marco... Albo nie, Bruno i Marco niech się prześpią. A Pawle, ponieważ szybko biega, może iść szukać zapasów. Chociaż z drugiej strony Marco mógłby szukać zapasów, dlatego że on ma największy plecak, ale z drugiej strony jest lekko ranny. Też powinienem go jak najszybciej wyleczyć. Na razie nie są to duże rany. Tak samo jeśli chodzi o Bruno, on jest lekko chory, więc nie jest to jeszcze taka sytuacja, że była krytyczna, ale muszę o tym pamiętać, żeby tutaj jednak starać się ich a to wyleczyć, a to uzdrowić, w sensie, żeby nie był ranny. No i teraz tradycyjnie, tak jak w poprzednim odcinku Wam pokazywałem, wybieramy sobie punkt, do którego chcemy się udać. W zależności od tego, czego potrzebujemy, to tutaj mamy napisane, jakich materiałów jest dużo lub mało w danym miejscu. Tutaj bardzo dużo jedzenia i leków na przykład. I chyba tu się udam. Tylko że jest niebezpieczeństwo. No kurczę, to nie wiem. Na razie chyba tam, gdzie jest niebezpieczeństwo, jeszcze nie będę ruszał. Ostatnio ostrzelano tę dzielnicę, a wiele domów nadal płonie. Ludzie uciekali stąd w pośpiechu. Być może znajdziemy tu więc jakieś użyteczne przedmioty i nikogo przy tym nie napotkamy. No dobra, to chyba w takim razie tutaj się udamy. Leków niewiele niestety. No ale dobra, przygotuj się. I możemy wybrać przedmioty, które chcemy zabrać. To wezmę tylko łopatę, żeby szybciej się odkopywało ewentualny gruz. I ruszamy szukać zapasów. Nie wiem, czy o tym wspomniałem w tym odcinku, ale przypominam, że jest to produkcja polskiego zespołu 11 bit Studios i naprawdę produkcja niezwykle udana. Oho! Okej, mieliśmy tutaj szczura, bo były te wskaźniki oznaczające jakieś odgłosy, ale na szczęście to tylko szczur. Dobra, zabieramy wszystkie materiały, jakie się tylko da. Powiem wam, że chyba nawet nie będę miał okazji niczego odkopać pewnie. Ale tak jak mówię, no gra zbiera naprawdę świetne oceny, świetne opinie wśród graczy, wśród recenzentów. Tak więc doczekaliśmy się kolejnej naprawdę bardzo dobrej produkcji. I teraz patrzcie, pozbierałem mnóstwo materiałów, oczywiście. Czekajcie, ja się czegoś pozbędę tutaj. Wezmę też tutaj, to jest proch strzelniczy. On się przyda. I mógłbym już tak naprawdę wracać, bo i tak nie zebrałem wszystkiego, ale mimo wszystko wejdę tu jeszcze do środka. Możemy ewentualnie zajrzeć, ale nie widziałem żadnych odgłosów, więc możemy wchodzić. I sprawdzimy jeszcze może, czy jedzenie jakieś się znajdzie.
Dokładnie, przedmioty podstawowe, materiały. Czekajcie, może trochę tego bym wyrzucił. W ten sposób, jeszcze to. I teraz tak, surowe jedzenie po ugotowaniu będzie lepsze, warzywa, zioła. Do wytwarzania leków i skręcanych papierosów. Dobra, zabieramy zioła. Zabieramy również surowe jedzenie. Na razie tyle. Zobaczmy. Zobaczymy sobie dalej, czy nie ma jeszcze jakichś leków. Materiały. Woda pitna. I to jest jeszcze cukier. Ten cukier też bym ewentualnie zabrał. To zostawmy drewno, a weźmy cukier. Okej. Czekajcie, tylko ja jedno wziąłem, czy 10? Weźmy 10, a to odrzucamy. Tutaj niepotrzebnie jedno odrzuciłem, ale to dobra, na razie wyjdźmy. Możemy też tutaj pod łóżkiem przeszukać ewentualnie. Czy czegoś ciekawego nie ma. O, są lekarstwa, opatrunki, służą do opatrywania ran. No to to się przyda, żeby troszkę poprawić stan zdrowia jednego z moich towarzyszy. Tylko czekajcie, bo ja to już zabrałem. Okej, mogę mieć dwa na jednym slocie. To może jeszcze ewentualnie jakiś opatrunek byśmy znaleźli. No to skoro już tu jestem, to ja bym tutaj to wykopał jeszcze. Teraz pobiegłem oczywiście, to sprawiło, że robię trochę hałasu. Akurat sobie na to pozwalam, bo nikogo tutaj na szczęście nie ma. W poprzednim odcinku chyba nawet ten sam domek eksplorowałem, chociaż oczywiście za każdym razem nam się losują nowe rodzaje przedmiotów do zdobycia. Tak zwany loot jest losowy. Dobra, mamy również skręty. Po zapaleniu unosi się z nich gęsty, gryzący dym. Niektórzy z nas piją kawę, by znaleźć w sobie siłę i przeżyć kolejny dzień. Cenny towar. Nawóz. Możemy użyźnić ogródek lub wykorzystać jako przynętę do pułapki na małe zwierzęta. Widzicie, ile tu jest, kurczę, możliwości? Elementy broni, części elektryczne. Nie no, nie mogę na razie nic za bardzo zbierać, no. Dobra, powiem wam, że na razie to będzie chyba na tyle, co ja tutaj bym chciał zrobić. Ewentualnie jeszcze jakbym zebrał te części, które tutaj gdzieś zostawiłem. To chyba było po tej stronie jeszcze.
Bo tam jeszcze jedną część mogę zebrać. O, o to mi chodziło. Przenieśmy tutaj. No i teraz po 4 będzie w slocie. Możemy zatem wracać. To by było na tyle, jeśli chodzi o eksplorację w ciągu nocy. Tutaj właśnie, tak jak Wam ostatnio mówiłem w poprzednim odcinku, w ciągu dnia jesteśmy w domu, a w nocy ruszamy na eksplorację i zawsze wydarzają się też różne losowe zdarzenia. Na przykład w ciągu dnia ktoś może do nas trafić, poprosić na przykład o jakieś leki. Tylko od nas zależy, czy takiej osobie pomożemy. Później, jeśli nie pomożemy, to się może na nas ta osoba ewentualnie zemścić. Jest tutaj zależności naprawdę mnóstwo i to jest świetna sprawa. Dobra, przywieźliśmy trochę rzeczy i teraz tak. Weźmy niewyspany, głodny, lekko chory. Kurczę, widzicie sami. Wydaje mi się, że tych zależności jest tu jeszcze więcej w pełnej wersji, że w tej wersji nieukończonej tutaj postacie nie narzekały na tyle rzeczy, a teraz jednak trzeba dbać o wszystko absolutnie. Widzieliście, przespali się nie na łóżku i przez to są teraz niewyspani, więc ja bym jednak jak najszybciej zbudował łóżko, przynajmniej jedno, żeby tutaj rzeczywiście dbać o wszystko. I teraz tak, mamy łóżko, tutaj potrzebne części. Możemy w zupełności sobie na to pozwolić. Zrób. I teraz oczywiście przeciągnąć na puste miejsce, gdzieś gdzie mieliby spać. Dobra, może być na razie tutaj powiedzmy. Chyba że ewentualnie w jakimś pokoju, albo niech będzie na dole. Tutaj sobie ustawimy łóżka. Kolejna rzecz. Możemy oczywiście grę pauzować, żeby zastanowić się nad kolejnymi ruchami, chociaż nie jest to aktywna pauza, czyli nie możemy w tym momencie wydawać poleceń postaciom. Twórcy z pewnością chcieli coś takiego zrobić, żeby też nie było za łatwo, bo moglibyśmy pauzować i w nieskończoność wydawać polecenia, a tak to trzeba się jednak spieszyć i to jest też fajna sprawa, moim zdaniem przynajmniej. Dobra, otwórzmy to. I niech się Pawle jeszcze czymś zajmie, tylko się zastanawiam, czym konkretnie. On jest głodny i zmęczony. A, to wiecie co? Wybudujmy w takim razie jakąś kuchenkę, gdzie moglibyśmy ugotować czy też usmażyć jedzenie. Prosta kuchenka. Tak prosta jak tylko się da. Wystarczy trochę opału w postaci drewna, książek lub różnych drobiazgów i odrobina wody, by ugotować coś bardziej pożywnego niż surowe jedzenie. I to właśnie by nam się w tym momencie przydało. Z innych rzeczy jeszcze tutaj widzicie opał. Czyli tworzymy osobno jeszcze opał, ok. Dobra, to weźmy w takim razie prostą kuchenkę. No i gdzie byśmy mieli kuchnię? Powiedzmy, że niech będzie w tym pomieszczeniu tutaj. Ustaw. No i niech się zajmie Pawle budowaniem, a tymczasem tutaj muszę, kurczę, Okej, odpowiednie narzędzia. Muszę mieć na przykład wytrych. Jeśli chodzi o normalne otwieranie, to chyba już tutaj niczego innego nie znajdę. To już otwierałem chyba, chociaż skoro jest ikonka, to raczej chyba jeszcze nie. Dobra, łóżko zbudowane. Nie wiem, czy nie stworzyć jeszcze jednego. Mamy trójkę postaci, więc przydałoby się. Pawle zbudował już tutaj. Co mam zrobić? Gotowana żywność. Prosty, ugotowany posiłek. Smaczniejszy i pożywniejszy niż surowe jedzenie. Tylko że właśnie, najpierw trzeba opał wykonać. I można to zrobić albo z czterech takich części, albo z jednego drewna, albo z jednej książki. Weźmy drewno, bo mamy tego sporo. Zrób. I za chwilę spróbujemy rzeczywiście coś upichcić. Kolejna rzecz, łóżko, tak jak mówiłem, ale patrzcie, już nie będę miał w ogóle drewna, ale myślę, że łóżko się przyda na dobry początek, żeby jednak postacie się wysypiały. Zrób, czyli ustawimy znowu tutaj na dole. Okej, tam sobie będą spali. A tymczasem tutaj, no właśnie, tutaj potrzeba jeszcze wytrychu. To nieciekawie, bo naprawdę widzę, że tutaj tam też jest chyba wytrych potrzebny. Już tutaj nic normalnie nie zrobię bez wytrychów. I teraz pytanie, czy mogę właśnie coś ugotować? Zobaczmy. Przedmioty podstawowe. Aha, bo widzicie, tutaj potrzebuję aż mieć dwa razy coś na opał. O kurczę, to się wpakowałem. I teraz nie będę mógł nic stworzyć, bo nie mam materiałów. Jasny gwint. No to nie zwróciłem na to uwagi. Czyli musimy zjeść coś surowego, albo ewentualnie przecierpieć jeszcze ten jeden dzień. Kurczę, i teraz ten dylemat. To jest właśnie to. Lekko ranny. To chociaż kurczę się wyleczmy, co? Tutaj niech podejdzie Marko. Tutaj jest łóżko, przynajmniej jest ciepło. Zawsze są te komunikaty. Tutaj nie ma dubbingu w tej grze, jest to produkcja niezależna. Tak więc też warto o tym pamiętać. Ale niezwykle klimatyczna i bardzo wciągająca, to trzeba przyznać. Ja gorąco ją polecam, naprawdę. I co? Lekko ranny, opatrzony. To tylko draśnięcie, ale boli. Ciekawe, czy sam opatrunek tutaj coś da. Może jeszcze muszę coś zrobić, żeby w zupełności tutaj naszego Marko wylizać z ran. Niewyspany, głodny, lekko chory. No właśnie, on był chory. Lekarstwo ewentualnie moglibyśmy zrobić, ale też chyba do tego potrzebuję odpowiedniego elementu wyposażenia. Wygląda na to, że na razie chyba nic już tutaj nie zrobię. Bo tak jak mówię, jeszcze spróbuję przetrwać na głodzie ten jeden dzień. Bo nie chcę wykorzystywać tutaj tych surowych rzeczy, szczerze mówiąc, powiem wam.
A tutaj niestety na opał mi brakuje. I w takiej sytuacji, kiedy już nie mamy co zrobić w danym momencie, możemy kliknąć koniec dnia i wtedy właśnie dzień się skończy. Tutaj mamy na bieżąco, który jest dzień, jaka jest godzina, ile jest stopni. Akurat nam się wylosowała taka rozgrywka, że rozpoczynamy, pewnie to jest lato, ewentualnie jesień, raczej lato, ale ciężko jest zimą, kiedy jeszcze trzeba dbać o ogrzewanie na przykład. Tutaj naprawdę jest wiele fajnych rzeczy, o których trzeba pamiętać. No i teraz patrzcie. Niewyspany, głodny, lekko chory, głodny i zmęczony, niewyspany, głodny, lekko ranny. I teraz pytanie, kurczę, kogo mam właściwie wysłać? Chyba tym razem Marko wyślę w takim razie. Niech szuka zapasów, a oni niech się prześpią. Wiem, że jest niewyspany i głodny, ale mam nadzieję, że jakoś da radę. Czyli to już odwiedziliśmy. I teraz pytanie, korci, żeby pokazać wam jakieś nowe lokacje, tylko że zawsze jest jednak ryzyko, że tutaj, kurde, znajdziemy jakieś niebezpieczeństwo. Szczególnie tu jest niebezpiecznie. Garaż, zachować ostrożność, też nie za dobrze. Możliwy handel, czyli są tutaj ludzie. Jeśli wciąż tu mieszkają, być może będą chcieli z nami handlować. Jeśli zaś ich tu nie ma, może znajdziemy jakieś użyteczne przedmioty i trochę jedzenia. Tylko że <laughs> raczej na handel teraz nie mogę sobie pozwolić, bo nie mam za dużo rzeczy. Bardzo dużo materiałów, niewiele broni, ale ja potrzebuję, kurde... Chociaż w sumie materiały się przydadzą. Bezdomni zajęli ten budynek na długo przed wybuchem wojny. Od zawsze borykali się z brakiem żywności. Możliwe więc, że zmarli z głodu przy ostatnich brakach. Raczej nie będą niebezpieczni, a być może w budynku znajdziemy jakieś użyteczne przedmioty. Czyli tutaj też możemy kogoś spotkać. No dobra, to przejdźmy do rudery w takim razie. Trochę ryzykuję, szczerze mówiąc, no ale zobaczymy. Chciałbym wam po prostu pokazać jakąś jeszcze nową lokację ewentualnie. Budynek był ruiną jeszcze przed wojną, teraz połowa miasta tak wygląda. No właśnie. Dobra, wejdźmy powolutku. Na razie nie widać i nie słychać niczego. Dobra, zabieramy póki co wszystko, później ewentualnie będziemy wyrzucać. I teraz tak, zanim przejdziemy dalej, to rozejrzyjmy się tutaj. Nie no, tutaj nikogo nie widać. Mogę zejść na dół też. Spróbujmy. Co my tu mamy? Tutaj coś się dzieje? Chyba nie. Aha, w tym miejscu mogę się chyba ukrywać, widzicie? No tutaj nawet wojsko może na nas czyhać z bronią. Tutaj też się broń będzie zdobywać, można się bronić. No naprawdę dużo części, to trzeba przyznać. Tylko że też aż tak dużo rzeczy nie mogę zabierać. To jest problem. Dobra, zabieramy to. Aha, bo to pojedynczo bierze.
No to niech będzie jeszcze ze 4. Weźmy tutaj wodę pitną. No i trochę drewna by się przydało również. Na razie weźmy tego dużo, a później powyrzucam ewentualnie. Tutaj właśnie miało być głównie sporo materiałów. Raczej na nic innego liczyć nie mogę. Wezmę cukier. Okej. Na razie tyle. Wejdźmy teraz na górę. Zobaczymy, co znajdziemy tutaj. Może coś tu. Oczywiście można się później wracać w te miejsca już zwiedzone, żeby zebrać więcej rzeczy. Ale widzicie, tutaj jednak te same rzeczy ciągle. Dobra, tego już nie będę chyba brał więcej. Wszedłbym do kolejnego pomieszczenia. Zaglądamy przez dziurkę od klucza i widzicie. Tam kogoś mamy na przykład. Spróbujemy wejść. Ani drgnie, czyli musielibyśmy to wyważyć, co oczywiście narobi hałasu. A dobra. Aha, coś blokuje drzwi po drugiej stronie. Czyli nie da rady w ten sposób wejść. Dobra. No to nie, to w takim razie powiem wam, że trzeba stąd spadać na razie. Zabierzemy jednak te przedmioty, które tutaj zostały. To weźmy sobie to. Okej, 4 części. No i uciekamy stąd w takim razie. Nie ma już tutaj czego szukać. Przez kolejne drzwi. Ewentualnie tutaj na górze jeszcze mogłem sprawdzić. No ale już dobra. Wrócimy w takim razie. No i bardzo dużo zebraliśmy materiałów do budowania, ale zero jedzenia, zero lekarstw. To więc to jest akurat problem. No ale wiedzieliśmy, na co się piszemy, kiedy ruszaliśmy w tę stronę, bo wszystko było dokładnie napisane, czego można się spodziewać po tej ruderze. No i rozpoczynamy w ten sposób dzień trzeci. Tutaj mam nadzieję, że już się wyspaliście. Patrzcie na to, szkoda, że nie mam tyle szczęścia każdej nocy. O, widzicie, zaatakowano nas. Ktoś w nocy próbował przywłaszczyć sobie nasze rzeczy. Takie właśnie losowe wydarzenia tutaj się dzieją i zawsze w dzienniku jest napisane co i jak. Tutaj mamy zapasy, które zebrał Marco, ale oprócz tego ktoś próbował nas okraść, pewnie bali się nas bardziej niż my ich, więc nie wyrządzili zbyt dużych strat. Mieliśmy trochę broni, ale dla wszystkich nie starczyło. Nikt z nas nie jest ranny, ale napastnicy uciekli z wieloma cennymi rzeczami. Musimy wzmocnić warty. O kurde, i patrzcie na to. Woda pitna i jedzenie akurat nam to zabrali. To ja kompletnie już jedzenia nie mam. Niesamowite. A już kurczę chciałem przecież nakarmić tych naszych... Wow.
No to ładnie. I właśnie z takimi problemami musimy zmagać się w This War of Mine. Myślę, że to by było na tyle. Pokazałem Wam właśnie, z jakimi możemy tutaj się kłopotami w tej grze zmagać. Nie będę robił tutaj pełnoprawnej serii z tej produkcji, po prostu gorąco zachęcam do tego, żebyście sami zainteresowali się tym tytułem, bo myślę, że jest naprawdę ciekawy i co ważne, można się nim bawić tak naprawdę praktycznie bez końca. Fajne jest to, że za każdym razem rozgrywka jest trochę inna, bo jednak działają tutaj te elementy losowe. No i nawet jeśli nie przetrwamy, to później można zacząć od nowa. Nauczony doświadczeniem mogę wówczas naprawić wcześniej popełnione błędy i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, no fajna sprawa. I też jeszcze ważną informacją, jaką chciałem Wam przekazać, jest to, że ostatnio twórcy zapowiedzieli, że w Polsce będzie również sprzedawana wersja pudełkowa tej gry. Na razie jeszcze nie znamy żadnych szczegółów na ten temat, na temat daty premiery czy ceny, ale fajna sprawa, bo osoby, które wolą pudełka, mogą ewentualnie jeszcze trochę poczekać i taka wersja pudełkowa pewnie niedługo się w sklepach pojawi. A jeśli chcielibyście już zagrać, to tak jak mówię, gra jest jeszcze na Steamie. Tutaj widzicie, ktoś czeka pod drzwiami i mamy kogoś, kto ma parę rzeczy na wymianę. To może jeszcze to Wam pokażę. Ubijmy interes. Co my tu mamy? Możliwość handlu. I patrzcie. Nasze rzeczy i czego potrzebujesz. Pokaż, co masz na wymianę. Możemy właśnie coś zaoferować. Na przykład patrzymy, że mamy dużo tych materiałów. Wtedy podajemy bardzo pospolity towar, niezbyt interesujący. Nic ciekawego, ale nie jest też źle. Wszystko jest opisane, co tutaj najbardziej ich interesuje. Na przykład łopata, bardzo chętnie by się wymienili, ale my nie za bardzo. <laughs> Widzę, że też sporo nam da za lekarstwa, ale to jest jedyny opatrunek, jaki mamy. Zioła. Niezbyt interesujące. Nie, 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 czekajcie, jeszcze wycofam to. Tutaj niespecjalnie to ich interesuje akurat, ewentualnie części elektryczne i te części, ale najbardziej oczywiście te rzeczy. Czyli opatrunki najbardziej i łopata.
Nie za bardzo mi to odpowiada, bo akurat te rzeczy, których ja bym się chciał pozbyć, to on nie za wiele za nie da. No ale zobaczmy, na przykład te materiały. Jeśli załóżmy damy 5 tych materiałów, 5 sztuk, czy też kostek cukru i powiedzmy, że z 2 sztuki drewna. To zobaczmy, ile możemy od niego wziąć na przykład. To jest dużo warte, co dasz w zamian. Na przykład możemy wziąć opatrunki, albo nie, jedzenie załóżmy. Będzie to trochę kosztowało. <laughs> Ja cię kręcę, widzicie to? Nic z tego, musisz się bardziej postarać. Dałem mu tyle części, ale jego to nie interesuje. Nie interesuje go tak bardzo, więc najwyżej może nam dać jedną sztukę jedzenia za tyle różnych części. Ale kurde, niezła sprawa. A ewentualnie, ale nie, to też pospolity towar. Dobra, to się nie opłaca mi za bardzo, ale po prostu pokazuję wam, że tak to tutaj wygląda, więc zgodzimy się, chociaż w normalnych warunkach raczej bym na to nie poszedł. No ale widzicie sami, on się pyta, czy jeszcze czegoś potrzebujemy. Jeśli nie, to klikamy tutaj. To niebezpieczna dzielnica, ale postaram się tu jeszcze wpaść. No i koleś odejdzie, tym razem nastawiony pokojowo, aczkolwiek... Okej, idź sobie. Aczkolwiek domyślam się, że będą tutaj też przychodzić ludzie, którzy wcale tak pokojowo nastawieni nie będą. Więc teraz już finalnie się z wami żegnam. Jeśli chodzi o This War of Mine na moim kanale, to by było na tyle. Chciałem wam pokazać takie dwa odcinki. Jeden z wersji angielskiej przedpremierowej, a drugi z pełnej wersji polskiej, żebyście sobie po prostu mogli zobaczyć, jak gra wygląda. A teraz już sami możecie zdecydować, czy jesteście nią zainteresowani. Tak więc dziękuję wam za to, że oglądaliście, mam nadzieję, do końca i do usłyszenia w innych filmach na moim kanale. Cześć!